Co u ciebie słychać? To mówisz, że czujesz się dobrze, tak?
Mama, mamo.
Z mamą będziesz mówić, dobrze. A powiedz, chodzisz ostatnio do przedszkola. Jak ma na imię twoja grupa? Jak się nazywa twoja grupa?
Kanale.
Krasnale się nazywacie, tak? Pozdrowisz Krasnale?
Nie.
Tak? Znaczy, najbardziej się cieszymy przede wszystkim z tego, że już ten czas operacji, że jest za nami i mamy nadzieję, że tych operacji już Tosia potrzebować nie będzie. Wiadomo, zobaczymy, co życie przyniesie, ale że ta trzecia operacja, ten etap tworzenia serca jednokomorowego, że to już jest za nami. Tosia, no wiadomo, pół serduszka dalej jest, także o to pół serduszka teraz musimy dobrze zadbać. Także zostajemy przy naszych częstych kontrolach na oddziale w Łodzi. I te kontrole, no niestety lub niestety z nami zostaną, tak już do końca życia Tosi. Także tak jak zawsze powtarzam, to musimy zrobić wszystko, żeby to pół serduszka biło bardzo długo. Słucham?
Mogę to jeszcze
Możesz coś jeszcze powiedzieć?
Królika zostawiłam babci.
Zostawiłaś królika u babci. <laughs> Okej. To królik został babci. Cóż, no staramy się teraz, żeby Tosia funkcjonowała tak chociaż w sposób zbliżony do zdrowego dziecka. Czyli Tośka zaczęła trochę płakałaś w przedszkolu, tak? A w domu płakałaś? Okej, czyli no staramy się, żeby Tosia chociaż funkcjonowała w sposób zbliżony do zdrowego dziecka, tak? Czyli jest już teraz czas i na rower, i na hulajnogę, a nie tylko na szpitale. No i są siły, tak? Bo przede wszystkim to trzeba też podkreślić, że te siły są większe niż przed operacją. Zaczęła to przedszkole, no i zobaczymy, co nam dalej życie przyniesie. Tośka, co to będzie? Będziemy się bawić, tak, to na pewno. Będziemy się dużo jeszcze... A jest coś, co byś tak bardzo chciała? Co byś tak bardzo, bardzo chciała? Może gdzieś pojechać?
Nie,
Na trampolinie byś chciała poskakać, tak? Na małej trampolinie, okej, to jest twoje marzenie w tej chwili. No, skoki na trampolinie, to też jest coś nowego dla nas, bo wcześniej tej trampoliny nie było, a teraz jak widzicie, siły są, siły, energia, czasu nie ma na nic. <laughs> Piona? Ja też pionę. <laughs> Także taki wywiad. I masz dużo kolegów i koleżanek teraz, tak?
tak.
Tak. I co robicie w przedszkolu?
Bawimy.
Bawicie się, wow! A w co najczęściej się bawicie? Czym się najlepiej? W chowanego się bawicie.
Chowanego.
A jakimi zabawkami się lubisz bawić w przedszkolu?
Lubię takim autkiem.
A, takim autkiem. Okej, a puzzlami?
Tak.
A w domu czym się najlepiej lubisz bawić?
Tym.
Tym.
Motorem.
Motorem się lubisz bawić, okej. A lubisz jeździć motorem?
Nie.
Nie, motorem nie lubisz.
Rowerem.
Rowerem lubisz jeździć, tak? I hulajnogą lubisz jeździć, tak?
Tak.
Okej. A co jeszcze lubisz robić w domu?
Skakać na trampolinie.
Skakać na trampolinie. Co jeszcze? Dużo siły masz ostatnio, co?
Tak.
Dużo siły masz, nie? To prawda.
Wyrzuca poduszki.
I poduszkami rzucać, to też lubisz, tak? Ty taki łobuzek chyba jesteś trochę, co?
Tak.
Tak, <laughs> jesteś łobuzek.